Zastanawialiście się, jak ważne jest prawidłowe mierzenie ciśnienia tętniczego? To nie tylko liczby na ekranie ciśnieniomierza, to wskaźnik pracy serca, naczyń krwionośnych i ogólnego stanu zdrowia organizmu. Ale czy wiecie, że nawet drobne błędy w trakcie pomiaru mogą prowadzić do błędnych wyników? A nieprawidłowe dane mogą stać się przyczyną niepotrzebnego zażywania leków lub, wręcz przeciwnie, ignorowania poważnego problemu. W tym filmie opowiem Wam o najczęstszych błędach, które popełniają ludzie podczas mierzenia ciśnienia, omówimy, jak ich uniknąć i nauczymy się, jak prawidłowo mierzyć ciśnienie, aby wyniki były dokładne, a Wasze zdrowie pod kontrolą. Założenie mankietu na ubranie to jeden z najczęściej lekceważonych błędów, który popełniają zarówno w domu, jak i w gabinecie lekarskim. Tkanina ubrania, zwłaszcza jeśli jest gruba lub ma fakturę, może utrudniać równomierne rozłożenie ciśnienia mankietu, co prowadzi do fałszywie zawyżonych wyników. Na przykład, jeśli mankiet jest założony na gruby sweter, może on uciskać tkaninę zamiast tętnicę, tworząc dodatkowy opór. Aby prawidłowo zmierzyć ciśnienie, mankiet musi bezpośrednio kontaktować się ze skórą. Zdejmij koszulę, sweter lub podwiń rękaw, tak aby tkanina nie uciskała ręki. Jeśli masz na sobie ciasne ubranie, które utrudnia dostęp do ręki, wybierz inny rękaw lub przygotuj się do procedury wcześniej. Dodatkowo, należy pamiętać, że nawet cienka tkanina może wpłynąć na dokładność pomiaru. Badania pokazują, że różnica w wynikach między pomiarem na gołej skórze a na cienkiej koszuli może wynosić pięć do piętnastu milimetrów H G. Jest to szczególnie istotne dla osób monitorujących ciśnienie z powodu nadciśnienia. Zatem pierwszy krok do dokładnego pomiaru ciśnienia to komfortowa i odpowiednio przygotowana przestrzeń, w której można zdjąć odzież wierzchnią i spokojnie założyć mankiet na gołą rękę. Nieprawidłowa pozycja ręki podczas pomiaru ciśnienia to kolejny częsty błąd, który może znacznie zniekształcić wyniki. Jeśli ręka znajduje się poniżej poziomu serca, wyniki ciśnienia mogą być zawyżone, a jeśli powyżej, zaniżone. Nawet drobne odstępstwo od prawidłowej pozycji może spowodować różnicę w wynikach na poziomie dziesięć do piętnastu milimetrów H G. Aby uzyskać dokładne wyniki, ręka powinna być na poziomie serca. Jest to spowodowane tym, że ciśnienie krwi zmienia się w zależności od wpływu grawitacji, gdy ręka jest opuszczona lub uniesiona.
Jeśli mierzysz ciśnienie samodzielnie, wygodnie usiądź przy stole, opierając łokieć na twardej powierzchni, użyj poduszki lub specjalnego oparcia, aby utrzymać rękę w odpowiedniej pozycji, nie napinając mięśni. Dodatkowo ważne jest, aby ręka była zrelaksowana. Jeśli będziesz trzymać ją w napięciu, może to spowodować zwężenie naczyń krwionośnych, co z kolei doprowadzi do zawyżonych wyników. Na przykład próba trzymania ręki w powietrzu zamiast używania oparcia tworzy dodatkowe ciśnienie mięśniowe, które zniekształca wyniki. Pamiętaj, że prawidłowa pozycja ręki to nie tylko sposób na uniknięcie błędów, ale także ważny element regularnego monitorowania. Prawidłowe napięcie mankietu to jeden z kluczowych czynników wpływających na dokładność pomiaru ciśnienia. Jeśli mankiet jest zbyt ciasny, wywiera nadmierny nacisk na tętnicę, co prowadzi do sztucznego zawyżenia wyników. Zawyżone dane mogą wywołać nieuzasadniony niepokój i prowadzić do błędnej diagnozy nadciśnienia. Z drugiej strony, jeśli mankiet jest zbyt luźny, jego czujniki nie będą w stanie prawidłowo wykryć wibracji ciśnienia w tętnicy. To prowadzi do zaniżonych wyników, co daje fałszywe wrażenie normalnego ciśnienia, mimo że w rzeczywistości może być ono podwyższone. Aby mankiet przylegał prawidłowo, należy przestrzegać następujących zaleceń. Optymalne napięcie. Mankiet powinien przylegać ciasno, ale nie powodować dyskomfortu. Pomiędzy mankietem a skórą powinny swobodnie zmieścić się dwa palce. Pozycja mankietu. Umieść mankiet dwa do trzech centymetrów powyżej zgięcia łokcia, z jego centralną częścią na wewnętrznej stronie ręki, tam, gdzie przebiega tętnica. Ważne jest, aby mankiet równomiernie obejmował rękę. Wybór rozmiaru. Zwróć uwagę na rozmiar mankietu, jeśli jest zbyt mały, nawet prawidłowe napięcie nie zapewni dokładnego wyniku. Mankiet powinien pasować do obwodu Twojej ręki, co ma szczególne znaczenie dla osób o pełniejszej lub, wręcz przeciwnie, szczupłej budowie ciała. Wstępna kontrola. Przed pomiarem upewnij się, że mankiet nie jest przekręcony i jest równomiernie zamocowany. Jeśli używasz automatycznego ciśnieniomierza, sprawdź, czy rurka nie jest uciskana przez odzież. Prawidłowe założenie mankietu to gwarancja nie tylko dokładności wyników, ale i komfortowego pomiaru. Pomiar ciśnienia zaraz po wysiłku fizycznym lub emocjonalnym napięciu może poważnie zniekształcić wyniki. Każdy wysiłek, na przykład szybki marsz, wchodzenie po schodach czy nawet sytuacja stresowa, aktywuje współczulny układ nerwowy, powodując tymczasowe zwężenie naczyń krwionośnych i przyspieszenie akcji serca.
To powoduje, że wyniki ciśnienia są wyższe niż rzeczywisty poziom. Aby uniknąć takich błędów, warto przestrzegać kilku zasad. Przede wszystkim odpocznij pięć do dziesięciu minut w spokojnym miejscu przed pomiarem. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i postaraj się równomiernie oddychać. Unikaj nawet lekkiej aktywności, jak sprzątanie czy podnoszenie ciężkich przedmiotów tuż przed pomiarem. Dodatkowo postaraj się minimalizować stres. Wyłącz telefon, usuń czynniki rozpraszające i S T W zamknięte R Z cichą atmosferę. Jeśli jesteś w gabinecie lekarskim, a droga do niego obejmowała wchodzenie po schodach lub długą wędrówkę, poproś o chwilę odpoczynku, aby uspokoić się i zrelaksować. Planowanie pomiaru w stanie spoczynku daje najbardziej miarodajne dane o stanie organizmu. Prowadzenie dziennika z regularnymi zapisami ciśnienia o różnych porach dnia pomoże lekarzowi uzyskać dokładniejszy obraz i w razie potrzeby przepisać odpowiednie leczenie. Pamiętaj, że prawidłowe podejście do pomiaru ciśnienia to klucz do trafnej diagnozy i skutecznej kontroli zdrowia. Pełny pęcherz moczowy to ukryta, ale bardzo istotna przyczyna zniekształcenia wyników pomiaru ciśnienia tętniczego. Kiedy pęcherz jest pełny, wywiera nacisk na sąsiednie organy i aktywuje współczulny układ nerwowy, wywołując reakcję walcz lub uciekaj. Może to tymczasowo podnieść ciśnienie tętnicze, czasami o dziesięć do piętnastu jednostek wyżej niż rzeczywiste wartości. Aby uzyskać dokładny wynik, przed pomiarem należy opróżnić pęcherz moczowy. Jest to szczególnie ważne, jeśli planujesz uzyskać maksymalnie wiarygodne dane, na przykład w celu diagnozy nadciśnienia lub oceny skuteczności leczenia. Dodatkowo należy pamiętać, że uczucie dyskomfortu z powodu pełnego pęcherza może samo w sobie wywołać stres, który również podnosi ciśnienie. Zaleca się przed każdym pomiarem udać się do toalety, szczególnie jeśli przyjmujesz leki na nadciśnienie lub wykonujesz pomiar w domu. Ten poradnik jest także ważny podczas wizyt u lekarza. Poinformuj specjalistę, jeśli nie miałaś eś możliwości przygotowania się, dzięki temu unikniesz niepotrzebnych obaw i otrzymasz jak najbardziej dokładne dane o stanie swojego zdrowia. Skrzyżowanie nóg podczas pomiaru ciśnienia może znacząco wpłynąć na wyniki. Jest to związane z tym, że takie ułożenie ciała zwiększa ciśnienie w dużych naczyniach krwionośnych kończyn dolnych, co prowadzi do sztucznego zawyżenia wyników o dwa przecinek osiem jednostek. Wielu ludzi, zwłaszcza przy samodzielnych pomiarach lub w gabinecie lekarskim, może nie zauważyć tego błędu, ale ma on bezpośredni wpływ na dokładność danych. Aby uzyskać prawidłowe wyniki, nogi muszą być w zrelaksowanej pozycji, a stopy równomiernie opierać się na podłodze, a plecy muszą mieć odpowiednie podparcie.
Jeśli mierzysz ciśnienie siedząc, upewnij się, że stopy całkowicie stykają się z podłogą, a nogi nie są skrzyżowane w kostkach ani wyżej. Ta prosta zasada pomaga uniknąć dodatkowego nacisku na naczynia i zapewnia dokładność pomiarów. Szczególnie ważne jest, aby zwrócić uwagę na ten punkt, jeśli regularnie mierzysz ciśnienie w celu monitorowania stanu zdrowia lub leczenia nadciśnienia. Nawet drobne błędy, takie jak nieprawidłowa pozycja nóg, mogą prowadzić do fałszywych wniosków na temat Twojego zdrowia i nadmiarowych zaleceń, dlatego zwróć uwagę na ten szczegół, aby uzyskać jak najbardziej dokładne wyniki. Spożycie kawy i alkoholu przed pomiarem ciśnienia może poważnie wpłynąć na wyniki. Kofeina zawarta w kawie, herbacie, napojach energetycznych, a nawet niektórych napojach gazowanych, aktywuje współczulny układ nerwowy, powodując zwężenie naczyń krwionośnych, co prowadzi do chwilowego wzrostu ciśnienia o dziesięć do dwudziestu punktów. Efekt ten może utrzymywać się przez kilka godzin, szczególnie jeśli kofeina jest spożywana w dużych ilościach. Alkohol działa inaczej, ale również wpływa na wyniki. Małe dawki alkoholu mogą tymczasowo rozszerzyć naczynia, ale większe dawki powodują ich zwężenie, co zwiększa ciśnienie. Dodatkowo alkohol może zatrzymywać płyny w organizmie, co obciąża serce i naczynia krwionośne. Jeśli chcesz uzyskać dokładne wyniki ciśnienia, warto unikać kawy i alkoholu co najmniej dwa do trzech godziny przed pomiarem. Wybór ręki do pomiaru ciśnienia ma istotne znaczenie dla uzyskania dokładnych i porównywalnych wyników. Za standard uważa się pomiar ciśnienia na lewej ręce, ponieważ jest ona bliżej serca, co pozwala uzyskać bardziej precyzyjne dane. Jednak w niektórych przypadkach, na przykład przy kontuzjach, niewydolności limfatycznej lub po operacjach na lewej ręce, pomiar wykonywany jest na prawej. Jeśli regularnie mierzysz ciśnienie prawą ręką, należy pamiętać, że wyniki mogą nieznacznie odbiegać od standardowych, a różnica może wynikać z cech anatomicznych i różnego poziomu obciążenia naczyń w obu rękach. Aby monitorować ciśnienie i śledzić zmiany, warto zawsze mierzyć je na tej samej ręce, co stanowi punkt odniesienia do porównań i pozwala zauważyć ewentualne nieprawidłowości. Jeśli masz wątpliwości, która ręka jest najlepsza w Twoim przypadku, skonsultuj się z lekarzem, zapewni to dokładniejsze podejście do pomiaru i interpretacji wyników. Ciśnieniomierze nadgarstkowe to wygodne, ale mniej dokładne urządzenia w porównaniu do tradycyjnych ciśnieniomierzy na ramię.
Istnieją różnice w dokładności wyników związane z układem naczyń krwionośnych w okolicy nadgarstka, gdzie naczynia są cieńsze i bardziej wrażliwe na czynniki zewnętrzne, takie jak ruch czy pozycja ręki. Aby uzyskać dokładny pomiar ciśnienia za pomocą ciśnieniomierza nadgarstkowego, należy przestrzegać kilku zasad. Ręka powinna być zrelaksowana, znajdować się na poziomie serca, a urządzenie prawidłowo zamocowane. Nawet drobne odstępstwa od tych zaleceń mogą prowadzić do poważnych błędów, na przykład jeśli ręka jest opuszczona, wyniki mogą być zawyżone. Ciśnieniomierze nadgarstkowe zaleca się tylko w przypadkach, gdy użycie ciśnieniomierza na ramię jest niemożliwe, na przykład z powodu bólu w ramieniu, po operacjach lub w przypadku otyłości, która utrudnia założenie mankietu. Jednak nawet w tych sytuacjach najlepiej od czasu do czasu sprawdzać dane za pomocą tradycyjnych urządzeń, aby upewnić się o ich dokładności. Jeśli regularnie mierzysz ciśnienie za pomocą ciśnieniomierza nadgarstkowego, zapisuj wyniki i monitoruj ich zmiany. Pamiętaj, że stabilność wyników jest ważniejsza niż pojedynczy pomiar, a w przypadku podejrzenia nadciśnienia lub innych problemów skonsultuj się z lekarzem. Jednorazowy pomiar ciśnienia tętniczego może dać zniekształcony obraz. Ciśnienie osoby zmienia się naturalnie w ciągu dnia pod wpływem różnych czynników, takich jak aktywność fizyczna, stan emocjonalny, posiłki, a nawet pora dnia. Pojedynczy pomiar, szczególnie jeśli jest wykonany w sytuacji stresowej, może pokazać zawyżone lub zaniżone wyniki, które nie odzwierciedlają rzeczywistego stanu zdrowia. Aby uzyskać dokładne dane, zaleca się wykonanie serii pomiarów w różnych porach dnia, rano, tuż po przebudzeniu, przed jedzeniem, w ciągu dnia, w stanie spoczynku i wieczorem przed snem. Taki sposób pozwala zauważyć regularności i monitorować zmiany ciśnienia. Jeśli chcesz mieć pewność co do prawidłowości wyników, zawsze daj organizmowi chwilę odpoczynku przed procedurą, unikaj kofeiny, dużych wysiłków fizycznych i przestrzegaj zasad prawidłowej pozycji ciała. Warto również prowadzić dziennik pomiarów, zapisując wyniki z podaniem godzin, co pomoże lekarzowi uzyskać pełny obraz Twojego stanu zdrowia i wyciągnąć trafne wnioski. Średnia z kilku pomiarów to najbardziej wiarygodny wskaźnik do diagnozy, jeśli zauważysz, że ciśnienie jest stabilnie podwyższone lub obniżone. Skonsultuj się z lekarzem. Postępując zgodnie z tymi zaleceniami, uzyskasz dokładne dane na temat swojego ciśnienia i unikniesz niepotrzebnych obaw lub błędnych diagnoz.